Dariusz Opoka, prezes Stowarzyszenia GTW, instruktor sportu, pedagog ulicy, nagrodzony m.in. tytułem lidera społecznego w Gliwicach. Nam opowiedział o jednej ze swoich pasji – trenowaniu kobiecych drużyn piłki nożnej.
Nie, naszego miasta to się nie da chyba wyobrazić bez piłki nożnej. Jednym z działalności tego, że założyliśmy Śląską Akademię Futbolu jako stowarzyszenie specjalnie dla dzieci i młodzieży, jest szkolenie w piłce nożnej i futsalu kobiet i dziewczyn od 2003 roku. To się cały czas rozwija. UEFA teraz wprowadza nowe rzeczy, które mają wspomóc piłkę nożną kobiet, a trzeba pamiętać, że 20 ponad lat temu Piastunki Gliwice zdobywa tutaj Mistrzostwo Polski dwukrotnie. Trenerem był pan Józef Drabicki. Dostaliśmy historyczną nazwę od pana Drabickiego, Piastunki Gliwice. Zostało to przekazane na pierwszym meczu naszym w Ekstralidze, tym historycznym, <clears throat> takim po 20 latach, że gdzieś tam zaczęło coś się dziać. No i liczymy, że będziemy grać w najwyższych klasach rozgrywkowych. Zaczynamy, to jest taki, można powiedzieć, sam początek. Są dzieciaki, dziewczyny, są dziewczyny w Ekstralidze kobiet, więc walczą o Mistrzostwo Polski, tak, bo są w najwyższej klasie rozgrywkowej. Natomiast i wiek między 16 a 19 lat jeszcze nie pozwala na to, żeby jakieś tam większe zdobywać laury, ale się ogrywają, trenują i myślę, że za 3-4 lata będziemy na całkiem innym etapie niż jesteśmy teraz, a rywalizujemy z drużynami, które od 10-15 lat cały czas w tą piłkę kopią na dużym i na małym boisku. Dziewczyny w wieku do 12 roku życia praktycznie w każdej szkółce jakiejś tam prywatnej czy klubie okolicznym się pojawiają, trenują sobie razem z chłopcami. Takie są przepisy, że mogą grać, trenować, natomiast po 12 roku życia już to idzie każdy w swoim kierunku, więc wtedy wskakujemy my i zapraszamy te dziewczyny. Współpracujemy tutaj z różnymi klubami, dzięki temu, że wspiera nas miasto, to są to mniejsze opłaty, nie takie jak w szkółkach gdzieś tam w Sośnicy, w Łabędach. MZUK posiada jakieś boiska, więc z tego korzystamy. No i oczywiście hale sportowe. Technikę, motorykę mamy co miesiąc spotkania z trenerem mentalnym, psychologiem sportu, który prowadzi zajęcia dla zawodników i zawodniczek. No do kontuzji dochodzi. <laughs> Do kontuzji dochodzi. Dziewczyny są bardzo, bardzo zadziorne, a jeszcze jak na meczu jedna drugą kopnie, to za chwilę musi być rewanż, więc na to też trzeba uważać.
I po zagraniu idę na miejsce, gdzie zagrałem. Czyli o, jest podanie, krążenie ramion. Tak, i od razu za piłą, tak?
My pozwoliliśmy dziewczynom wybrać te stroje, więc same się dogadały. Są różowo-czarne albo czarno-różowe, jak to woli. I bardzo dobrze się prezentują, grają i to fantastycznie wygląda. I minusem kobiecej piłki w futsalu jest taki, że to jest jedna liga, tak? Możemy zagrać między listopadem a lutym, potem jest długa przerwa i tak to się toczy. Natomiast teraz chcieliśmy po prostu, żeby grały.
Bo same treningi nic nie dają, jednak adrenalina, motywacja, doświadczenie, taki stres związany z wyjściem na boisko, z kibicami, to wszystko gdzieś tam będzie procentowało. Każdy mecz to jest, myślę, u nas dobra oprawa. Gramy na hali przy ulicy Kozielskiej, jest pokaz, jest wyjście z muzyką, tak jak to powinno wyglądać na wszystkich boiskach, więc pod tym kątem myślę, nawet Kraków jako mistrzowie Polski nie mają takiej oprawy. Więc jakby o te rzeczy dbamy i staramy się od początku. Kibice przychodzą, mamy konkursy, zawsze można dołączyć, wejść na stronę gtwgliwice.pl, tam są wszystkie informacje.